Siemanerko kochani, witam Was wszystkich wieczorem, moi drodzy, na wejściu, które już od jakiegoś czasu sobie praktykujemy, od kilku dni. E, oczywiście na wejściu, co się będzie działo jutro u każdego, kochani, z Was, więc karta dnióweczki, która będzie rozłożona właśnie w tej chwili na czwartego czerwca, żebyście mogli sobie z wieczora zobaczyć, czy warto rano jutro w ogóle z łóżka wstać, moi drodzy. Dlatego tasuję karciochy i sprawdzamy, co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro, czwartego czerwca, u każdego znaku zodiaku. Co się będzie działo jutro, czyli czwartego czerwca bieżącego roku u każdego znaku zodiaku. Dobra, i po pierwsze sprawdzamy sobie energetykę, czyli w co jutro warto pakować swój czas, swoją energię, słuchajcie, swoje siły. W co warto, moi drodzy, a więc nie poddajemy się w jakichś pewnych kwestiach. Jeżeli są znaki zodiaku, które mają ciężko w jakiejś, powiedzmy, kwestii, mówią sobie nie, już koniec, już dość, już nie mam na to wszystko siły, mam to po prostu w czterech literach, to karta mówi mm, nie, a poczekaj sobie jeszcze troszkę, a pomęcz się jeszcze troszkę, a jeszcze tutaj popracuj nad czymś, a udoskonal swój być może plan, a przyjrzyj się czemuś być może w inny sposób, dostrzeż coś i gdzieś tutaj nie poddawaj się. Słuchajcie, absolutnie nie będę nawet zgadywać, do kogo te słowa idą, kto tutaj w czym ma czego dość, kto w czym powinien jeszcze troszeczkę się pomęczyć, bo oczywiście, słuchajcie, jak jesteście mocno zmęczeni, to być może, słuchajcie, coś trzeba odciąć w jasną cholerę, cholerę, o czym mówi druga karta, bo to jest karta miecza prawdy, więc zdaj sobie z czegoś sprawę, przejrzyj na oczy, przeanalizuj sytuację i faktycznie gdzieś być może, słuchajcie, odetnij coś. Więc ta karta, tak jak powiedziałam, może mówić nie poddawaj się jeszcze, jeszcze troszkę o coś powalcz, ale mogą też być tacy, kochani, którzy od dłuższego czasu walczą, siłują się, myślą, że coś naprawią, że coś polepszą, słuchajcie, że no nie wiem, no pakujecie swoje siły czasami w takie bzdetne rzeczy, które są bez przyszłości, wiecie, o co mi chodzi. Wówczas, słuchajcie, karta, bo wy macie coś toksycznego też być może, kochani, nad sobą, co bardzo wyraźnie graficznie to widać, wówczas ta karta będzie mówić o tym, że nie ma sensu tutaj walczyć z wiatrakami, nie ma sensu, kochani, wiecznie borykać się, prosić o cud, nie wiem, błagać, klęczeć, namawiać kogoś do czegoś, bo tu każdy z Was będzie wiedział być może o co kaman i karta wtedy będzie mówić odetnij to od siebie, bo to zaczyna być dla Ciebie toksyczne. Tutaj siedzi postać, która uparcie czeka, uparcie dąży do czegoś, nie wiem, słuchajcie, no nie wiem, ostatkiem resztkiem, ostatkiem resztkiem sił. Dobra, wysłowiłam się.
Em, tutaj, kochani, o coś zabiega, ale to jest dla tej osoby toksyczne. Jeżeli to jesteście, kochani, wy i tutaj wy się z czymś zmagacie, czekacie za cudem, to ja bym powiedziała, że nie jest to już czas na czekanie na cud. Ale jeśli na przykład gdzieś em, nie jest to aż takie jakieś złe, to tutaj jakby karta do Was wtedy mówiła: opracuj jakiś nowy plan, opracuj jakąś nową strategię, słuchajcie, i nie poddawaj się jeszcze w jakichś pewnych swoich zmaganiach. Bardzo często też poddajemy się, bo uważamy, że nam się coś nie należy, że my jesteśmy słabi, że jesteśmy do dupy, wiecie, o co chodzi? To tutaj właśnie być może tu o to chodzi, odetnij negatywne myślenie, które krąży wokół Twojej głowy i po prostu przestań tak tutaj o sobie myśleć. Słuchajcie, czemu jeszcze sprzyja energia? Sprzyja z całą pewnością, kochani, kreowaniu swojego własnego życia, bo jest to bardzo często karta, może w tej talii słabo zaznaczona, ale takiej osoby, która tutaj, moi drodzy, ma plan, wie, co ma robić, chce żyć szczęśliwie, chce być radosna, chce tutaj kreować swoje życie, więc z całą pewnością sprzyja to temu, żeby spontanicznie tutaj iść do przodu i wykreować sobie swój świat na żółto i na niebiesko. Sprzyja robieniu pewnego rodzaju niespodziankom, które będą Was emocjonalnie pobudzały, ale i też być może pobudzały jakiegoś partnera, partnerkę po Waszej stronie, z którym się spotykacie, bo jest to po prostu karta osoby, która zaskakuje kogoś emocjonalnie, ale pozytywnie. Wiecie, żeby to nie było tak, że zaskakujecie Zenka. Słuchaj, Zenek, ty sobie myślałeś, że będę latać za tobą do końca życia, a tymczasem mam cię w dupie. <laughs> To nie tak. Może Wy z tego będziecie zadowolone, oczywiście, więc jeżeli ktoś takie coś chce powiedzieć dla własnej satysfakcji, proszę Was bardzo, oczywiście możecie to zrobić. Natomiast jeżeli Wy chcecie, żeby ktoś po drugiej stronie tutaj, słuchajcie, cieszył się z tego, niekoniecznie tak może być. Tutaj na pewno jedna ze stron będzie emoc- emocjonalnie mile połechtana, ale druga to wiecie, nie? Wiecie, wiecie o co mi chodzi. Ale sprzyja właśnie kreatywności i zaskakiwaniu siebie samych, czy też zaskakiwaniu być może jakichś osób po stronie relacji uczuć. Jak najbardziej tak, bo giermek, słuchajcie, kielichowy zawsze daje miłą niespodziankę, miły gest, zgodzenie się na coś, odrzucenie czegoś toksycznego być może od siebie i, moi drodzy, kierowania swoich własnych kroków w kierunku czegoś, co pozwoli Wam się rozwijać, moi drodzy, do przodu. Dobrze. Przechodzimy do znaków zodiaku i sprawdzamy, co jutro u baranka. Baranek będzie miał bardzo dobry nastrój. Pokazują mi się tutaj, słuchajcie, klimaty towarzyskie z ludźmi, więc miło, wesoło, sympatycznie, ha, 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 hi, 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 spotkania na kawkach, srawkach, wiecie, jakieś, no dobra, nieważne, nawet może być bez kawy, ale dobre kontakty międzyludzkie mi się tu pokazują. Jeśli są barany, które mają flirty, mają romanse, spotykają się pobocznie z kimś, bo to jest typowo karta flirciarska, romansowa, trójkątowa, słuchajcie, no to tak, będziecie tutaj gdzieś jakieś flirty uskuteczniały, drogie barany, być może, słuchajcie, z jakąś inną osobą, z którą w oficjalnym związku nie jesteście. Ponadto dobry nastrój, dobry humor i dobre kontakty towarzyskie. Co jutro u byka?
O, wielkie love. Słuchajcie, wielkie pojednanie. Jeżeli jesteście z kimś zwaśnieni, to jest to karta przeprosin, jest to karta pojednania, jest to karta zbliżenia, tak? Więc być może jeżeli są tutaj jakieś byki oddalone od kogoś, poprzez jakieś humory, jakieś niefajne klimaty, czy też poprzez jakieś fochy, wiecie, różne hi- historie, czy też oddalone od siebie emocjonalne byki z drugą połową, bo załóżmy nie mieszkacie razem, jesteście gdzieś na odległość, to jutrzejszy dzień może obrazować zbliżenie tych ludzi do siebie. Bo ja tutaj widzę ewidentnie, słuchajcie, gdzieś umawianie się na spotkanie, umawianie na randkę, spotkania w ogóle, bo być może do nich dojdzie, większe poświęcenie czasu dla związku, dla relacji, dla uczuć. Obopólne porozumienie, więc jeżeli tutaj gdzieś musicie z kimś iść na rozmowę, pogadać o czymś i tak dalej, i tak dalej, no to jak najbardziej karta będzie wskazywała spoko, ta rozmowa będzie kompatybilna, będzie spoko, jeden i drugi będzie chciał tego samego, będzie to więc taka sytuacja, w której dogadasz się i załatwisz pewne rzeczy, które chcesz w dniu jutrzejszym, drogi byku, załatwić. Oczywiście ci, którzy coś załatwiają, no bo ci, którzy, nie wiem, większość czasu spędzą nie robiąc nic i nie muszą z nikim gadać i nic załatwiać, no to to nie będzie przekaz oczywiście dla Was. Będzie to po prostu czas, w którym gdzieś tutaj, powiedziałabym, w relacjach towarzyskich czy relacjach z partnerem możecie dobrze się dogadywać, bliżej się do siebie zbliżyć, bo jest to po prostu karta mówiąca bardzo mocno o uczuciach, o randkach, o spotkaniach, o uczuciach, jednym słowem. Bliźniacze bratnie dusze. Jeżeli posiadacie, macie, będziecie bardziej się wyczuwać. Bliźnięta jutro. Bliźnięta jutro, moi drodzy, skupione na pracy, albo na kasie, albo na inwestycjach, albo i na wszystkim naraz, tak? Jest tutaj, słuchajcie, królowa, która po prostu, krótko mówiąc, mam zadania, mam pracę, sprawy zawodowe są ważne, planowe, biznesowe, inwestycyjne, muszę kupić to, muszę kupić tamto, muszę na coś pieniądze wydać, muszę skupić się na domu, muszę skupić się na rodzinie, muszę tutaj coś zrobić w kierunku rodziny albo domu i wy tutaj ugruntowane takie, takie wiecie, w tej tematyce możecie, drogie bliźnięta, być. To jest również karta żony, jest to karta partnerki, karta matki. Jeżeli ktoś z Was gdzieś z takimi osobami coś będzie jutro wyczyniał, robił, to tak zaznaczyły się, że tutaj faktycznie do takiego spotkania, rozmowy, styczności może jak najbardziej dojść. Możecie też, kochani, otrzymać coś ważnego dla Was. Być może, słuchajcie, pieniądze, być może telefon, być może, słuchajcie, informację, list, paczkę, cokolwiek i wchodzicie w jej posiadanie i się cieszycie, że to już jest. Bo Wy coś trzymacie w dłoniach, to jest wasze, to jest cenne, Wy tego chciałyście. I przez to od razu czujecie się bezpieczniejsze, bo wreszcie już mam to załatwione, wreszcie się to udało już jakby spiąć. Więc w takiej postawie, drogie bliźnięta, możecie być. Co u raków jutro?
U raków, moi drodzy, jutro czas troszeczkę wyznaczania pewnych granic i może bardzo dobrze. Słuchajcie, no jeżeli są wśród Was jakieś osoby, którym trzeba wyznaczyć granice, czyli na przykład podbija taki Kowalewski do Krystyny, bo podobno się podobasz, no to Kryśka mówi, słuchaj Kowalewski, sorry, ale nie, bo ja już po prostu tutaj nie mam na to ochoty, na przykład. Słuchajcie, tak oczywiście prześmiewczo troszeczkę tutaj sprawę załatwiam, ale tak, jest to karta obrony, ochrony, nie pozwalania sobie na pewne sytuacje. E, czyli gdzieś macie po prostu mieć sztywno wyznaczone swoje reguły, swoje jakieś, słuchajcie, zasady, których po prostu nie przekraczacie. Może się tak zdarzyć, że jest jakaś osoba w Waszym otoczeniu, która będzie Was do czegoś na przykład namawiała, ciągnęła Was w jakimś pewnym kierunku. Jeżeli Wy na to nie macie ochoty, to macie być asertywne i powiedzieć nie, bo to jest taka karta, tak jak powiedziałam, jest pewna granica, rak się na to nie godzi. Tak? Nie będę tutaj robił tego, czego załóżmy Ty ode mnie chcesz. Uważajcie też, ponieważ poprzez takie historie, w których ktoś coś chce, a wy czegoś nie chcecie, może dojść do niepotrzebnego, niepotrzebnego spięcia, jakiejś afery, kłótni, awantury, bo to bardzo często ktoś tutaj nie odpuszcza, druga strona czegoś nie chce, wiecie, i są takie, no taki zgryz następuje, nie? Wiecie, o co mi chodzi. Więc tutaj może takie coś, kochani, nastąpić. Ja mam nadzieję, że aż tak źle nie będzie. Ochrońcie siebie, po prostu ochrońcie i trzymajcie jakieś swoje zasady. Co jutro u lwa? U lwa jutro, kochani, szczęśliwy los, szczęśliwa chwila, coś może dobrze się toczyć, coś może pięknie i szczęśliwie się rozwijać, jakaś sprawa może szczęśliwie się ułożyć, pięknie pójść do przodu. Łut szczęścia, słuchajcie, jakieś przeznaczenie, los tutaj również może odegrać jakąś rolę. Jest to też bardzo często karta pomyślnego obrotu sprawy, czyli załóżmy, jeżeli jest jakaś sprawa, że wy nie wiecie, jak to się jeszcze potoczy, nie wiecie, na co możecie liczyć, nie wiecie, jak coś się zakończy, to dla takich osób, które gdzieś z takim czymś się borykają, karta będzie mówić spoko, szczęśliwie się to dla Ciebie ułoży. Bo tutaj jest karta fortuny, tak? To nie jest zwykłe koło, tylko fortuny i bardzo często w takich sytuacjach możemy mniemać, że obrót spraw potoczy się na Waszą korzyść, że wszystko pójdzie jak z płatka, że coś ruszy naprzód, że będzie po Waszej myśli, nazwałabym to tak. Ponadto, jeżeli ktoś takich rzeczy nie ma, jest to karta ogólnie zmian o sto osiemdziesiąt stopni, ale w kierunku czegoś dobrego dla Was. Więc, drogie lwy, będzie gitara. Yy, to były lwy już? Poczekajcie, baran, byk, bliźniak, rak, lew. Aha, no to teraz panienka. Panienka w dniu jutrzejszym, kochani, będzie rozgadana, będzie gdzieś tutaj, być może, słuchajcie, po necie bardziej rozpisywała się z ludźmi, bo jest to komunikacja, ale bardziej drogą online, a więc internet, telefon, maile i tego typu rzeczy. Raczej nie widzę tutaj spotkań, spotkań face to face, twarzą w twarz oczywiście, tylko bardziej właśnie po kablu, tak? Albo po, po dobra, no po necie, po telefonie, wiecie, o co mi chodzi, online, to muszę załatwić, tamto muszę załatwić, tu muszę popisać, z tamtym muszę popisać i jesteśmy rozgadane.
Oczywiście też mogą być sytuacje, w których wiele rzeczy dzieje się szybko, dzieje się naraz, faktycznie wiele rzeczy trzeba załatwić, wiele zadań jest do wykonania i są takie panny, które po prostu no, z impetem idą naprzód, bo chcą to spiąć, chcą coś dokończyć, chcą jakąś sprawę rozpoczętą nie zostawiać na następny czas, tylko ją dokończyć konkretnie w dniu jutrzejszym. No i tym zajmować się będą. Listy, wiadomości, komunikacja również. Waga. Słuchajcie, wy macie tą samą kartę, co i dzisiaj, bo pamiętam waszą kartę. Czwórka monetowa. Słuchajcie, coś kurczowo czegoś się trzymacie, albo czegoś nie chcecie puścić, albo też tudzież zaczniecie dbać o to, co jest dla was istotne. W tej talii, bo moi drodzy, w innych jest to troszeczkę nieco inaczej. Ja tutaj po prostu widzę kogoś otaczającego się ważnymi dla niego rzeczami. Są tutaj ludzie, którzy są również ważni dla wagi i waga je pielęgnuje, waga się tego chce trzymać, waga nie chce tego puścić, dla wagi jest to cenne, ważne. Mało tego, waga nie chce tego stracić. Waga też może, kochani, w pewien sposób skupiać się być może na jakichś wydatkach, inwestycjach, pracy, zadaniach w pracy. Być zamknięta emocjonalnie, bo słuchajcie, no jeżeli ktoś tutaj akurat w tej talii, w tej karcie, przepraszam, jest zamknięty, no to nie otwiera się emocjonalnie, nie jest jakiś ha, ha, hi, ha, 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 nie wiem, nie wylewa z siebie emocji czy cokolwiek innego, bo jest zamknięty z tytułu tego, że ma sprawy być może zawodowo-inwestycyjne na swojej własnej głowie, tak? Czyli zajmuje się sprawami w pracy, czy też jakimiś innymi rzeczami, które w tym momencie zaprzątają głowę wagi. Ale słuchajcie, to jest dla wagi, jakby waga jest po prostu albo zamknięta i nie gada dużo, albo waga y, gdzieś czuje, że nie może czegoś stracić i będzie o to chciała zadbać, tak? Żeby to było, żeby to było zawsze wagi. Słuchajcie, nie wiem, dajcie znać, bo ja Wam powiem, że naprawdę jest taka karta, która bardzo często mówi, kurczowo się tego trzymam, to jest dla mnie ważne, nie chcę tego stracić, to jest moje, ale i też jednocześnie pokazuje ta osoba, że może być zamknięta w sobie, nie pokazująca emocji. Być może z powodu spraw finansowo-zawodowych. Dobrze, co jutro u Skorpiona? Skorpion, kochani, zajęty związkiem, związkiem, tak, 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 być może pogłębianiem tego związku, być może rozwijaniem tego związku, randkowaniem, spotykaniem się, niekoniecznie tylko w związku z jakąś tam osobą typu kobieta, facet, możecie też spotykać się towarzysko z jakimiś ludźmi, bo jest to taka karta mocno towarzyska, mocno imprezowa, ale też jednocześnie pogłębiająca istniejące związki. Zaręczyny, oświadczyny tutaj oczywiście, kochani, wchodzą w grę, ale nie sądzę, żeby to się odbyło jutro u kogoś, nie czuję nawet takiego przekazu, ale ktoś chce rozwijać relacje, ktoś chce budować relacje, ktoś chce być może z kimś zamieszkać, ktoś dąży w tym kierunku, są jakieś plany, są jakieś zamiary, my czujemy, że z tą osobą możemy wszystko, tak?
Coś takiego, kochani, widzę. Możecie robić coś dla waszego domu, dla waszego mieszkania, dla ogniska domowego, zadbać o to. To też jest, kochani, ważne i tutaj być może istotne, jeżeli chodzi o skorpiony. No i towarzysko bardzo fajnie, bardzo fajny, bardzo fajny czas. Strzelec. Słuchajcie, u strzelca jest jakiś nowy początek, to znaczy może być jakiś nowy początek, strzelec chce nowego początku, ale też, moi drodzy, jest to jakaś taka sytuacja, że możecie się, może się czegoś spodziewacie, to znaczy może przyjechać do Was paczka, kurier, list. Listonosz może z czymś przyjść oczywiście, może też przyjść informacja, może przyjść jakaś wiedza, może musicie z kimś o czymś porozmawiać jutro, może musicie coś, jakiś temat przedyskutować, może coś przeanalizowaliście, drogie strzelce, bo to jest też taka karta mędrca takiej osoby, która, dobra, ja już teraz wiem, czego chcę, długo mi to zajęło, bo musiałam wszystkie A, od A do Z sprawy przemyśleć i przemyślałam. I tutaj gdzieś jesteście na coś zdecydowane, być może na nowy początek. Chcecie tutaj jakby coś wdrożyć, coś zastosować, z kimś o czymś porozmawiać, bo przemyślałyście sprawę. I tak jak powiedziałam, to też może być ktoś, kto przychodzi do Was z czymś, nie wiem, z ofertą, z jakimiś, słuchajcie, rozmowami, z jakąś komunikacją o czymś. Może to się tyczyć kasy, może to się tyczyć jakiegoś wspólnego życia, moi drodzy, nie wiem, nie będę nawet zgadywać, bo słuchajcie, do każdego z Was ktoś przychodzi z zupełnie innej sprawie, nie wiem, jak, czasami nawet jakiś duperela to może być. Ale widać tutaj po prostu osobę wychodzącą po przemyśleniach, że ona już wie, czego chce, chce jakiegoś nowego początku, długo jej to zeszło, ale już wie. Albo jest to komunikacja, albo jest to ktoś, kto przychodzi do strzelca z czymś, za czym strzelec czeka. No to się doczeka, bo tutaj ktoś wie, czego chce. Wiecie, o co chodzi. Co jutro u koziorożca? <coughs> Pierdyknie wieża. Słuchajcie, nie wiem z jakiego powodu. Może to być błahostka, może to być po prostu zwyczajne oczyszczenie terenu. Słuchajcie, może wy już od dłuższego czasu wiecie o tym, że jest jakiś rozłam w jakiejś pewnej sprawie, że coś się nie spina, że coś się nie buduje, że coś nie idzie do przodu i być może faktycznie jutro będzie gorszy czas w tym zakresie, albo uzmysłowienie sobie tego wszystkiego, albo wreszcie to pierdyknie. Słuchajcie, wieże są o tyle fajne, że jeżeli my wiemy, że niczego fajnego i tak, i tak, i tak, i tak nie zbudujemy, to na cholerę, słuchajcie, w tym tkwić. Chcecie mieszkać w takiej rozpieprzonej wieży, wieżach, tutaj nawet dwóch, no nie ma sensu. Ta wieża i tak ma wyrwę. Słuchajcie, z tej wieży się już nic nie uda zrobić, to jest konstrukcja nie do odbudowania. Jeżeli tutaj jest to coś istotnego, ważnego, rozwojowego, to nie ma sensu, kochani, to dalej ciągnąć, bo to nie ma rozwoju, tak? Więc koziorożce, jeżeli coś takiego głębszego to jest, no to taki jest przekaz. Oczyśćcie teren, zbudujcie coś na nowo. Ale mogą to też być drobnostki, słuchajcie, coś zwyczajnie nie pójdzie zgodnie z planem, coś, jakieś wasze, dobra, macie jakieś na przykład plany, dobra, to będziemy robić to, to, to i to i nagle jutro się coś wydarzy i te plany się pokrzyżują, posypią się.
To też może być, kochani, takie, taka rzecz. Stłucze się coś, wy się potkniecie, będzie Was bolał kręgosłup. <laughs> Nie życzę, nie życzę, nie życzę. Co jutro u wodnika? U wodnika jutro jakieś decyzje i wybory, nie wiem jakie, stoicie na rozdrożu, trzeba jakąś podjąć decyzję. Więc drogie wodniki, no przyjdzie Wam po prostu zdecydować się na coś. Każdy z Was może mieć różne rzeczy, to może być też błaha rzecz, tak jak to nieraz wielokrotnie Wam przedstawiam, to są tylko dniówki, to może być dylemat, co zrobić, jaki obiad ugotować, czy nie wiem, czy zrobić dzisiaj prania, może jutro, <laughs> słuchajcie. Nie wiem, czy dzisiaj pojechać do sklepu, czy może zostawić to na jutrzejszy dzień, więc to może być tego typu dylemat, albo grubsze dylematy, bo stoimy na rozdrożu i trzeba się naprawdę zastanowić, co my w końcu robimy. Czy robimy coś, czy czegoś nie robimy. Czy warto iść tą drogą, czy może jednak ją zmienić. Więc to też mogą być grubsze e, takie dylematy, czy też zastanawiania się, albo właśnie takie drobne, o których powiedziałam. Czy dzisiaj jechać do sklepu, czy może załatwię to w inny dzień. Tak? Jeszcze raz to powtarzam. A co jutro u ryby? E, bardzo fajny, spokojny dzień. Sielankowy, uzdrowiony, lekki, nie dający Was wpędzić w żadny gorszy stan i bardzo dobrze, bo w tygodnióweczce troszeczkę gorzej wypadliście z tego, co pamiętam, e, jakaś deprecha, to, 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 to. Ale tutaj nie. Jutrzejszy dzień swobodny, lekki, sielankowy, em, spokojny bardzo, wyciszony, powiedziałabym. Taki klimat, w którym jeżeli nawet dzisiaj być może macie różne emocje, to one jutro wygasną i będzie to taki uzdrawiający czas dla ryby. Wszystko w temacie, kochani. Dobra, słuchajcie, dnióweczka opracowana. Ja Wam życzę oczywiście miłego oglądana, oglądania. Dajcie znać, jeżeli karty z Wami współgrają, jeżeli się odnajdujecie w tych kartach. Pamiętajcie, to nie jest wyrocznia. Poszukajcie w ascendentach. Możecie poszukać również u mojej konkurencji, kochani, moich kolegów, koleżanek w większości, bo my się tutaj też oczywiście znamy. Być może tam gdzieś energia do Waszej konkretnej osoby bardziej dotrze. I moi drodzy, buziaki.